Cześć, hej wszystkim, tu Iwo z kanału Ivoadventures ZRÓB TO SAM. Halloween już za rogiem, a ja przygotowałam dla Was coś specjalnego. A dokładnie ja i Balbinka. Dziś przetestuję pięć super prostych i efektownych dekoracji na Halloween, które możecie zrobić w domu. Będą to szybkie projekty, które sprawdzą się na każdej halloweenowej imprezie. Dzisiaj w projektach pomaga mi Balbinka. No to jedziemy z tymi dekoracjami. Pierwszy projekt to wiralowe świeczki duszki. Jeśli na nie nie trafiliście, to koniecznie przetestujcie. pięć minut roboty, a efekt jest mega. Patrzcie. Wlewamy bardzo ciepłą wodę do miseczki, ale nie wrzątek, no bo nam świeczki rozpuści. Powolutku wyciągamy każdą z nich i delikatnie próbujemy je naginać. I nie dawajcie zbyt dużo siły, bo ona naprawdę pęknie. Naginamy troszkę w jednym kierunku i wkładamy do wody, zabieramy się za następną. I tak krok po kroku wyginamy świeczki w dowolne kształty. A teraz przypominajka. Ja wybrałam najtańsze białe świeczki. Z każdą chwilą nabierają jeszcze fajniejszego kształtu. W moim projekcie będzie trzy świeczki, ponieważ mam trzy świeczniki. Dla jeszcze mocniejszego efektu można by było świeczniki pomalować na czarno. Układamy świeczniki i wkładamy po kolei świeczki, ale zaraz, zaraz. Najpierw oczy. Malujemy straszne oczy. Ja wzięłam permanentny mazak i sprawdził się całkiem fajnie. Pierwszy duszek ma taką minę. Jaką będzie miał drugi? O nie, straszna. Możecie też zrobić słodkie uśmieszki. Tu jest całkowita dowolność. Wkładamy świeczki do świeczników. I biorąc pod uwagę to, jakie mamy kształty świeczek, układamy kompozycję. W sieci jest bardzo dużo filmów, które okazują się skamem, ale to naprawdę wychodzi. Podpalimy świeczki i zobaczymy efekt z daleka. Albo zobaczymy też w nocy. Gasimy światło i jest strasznie. Moja ocena tego projektu dziesięć na dziesięć. Szybki, tani, łatwy w wykonaniu. Pieskowi też się podoba. Zatem pogłaszczemy pieska i przechodzimy do kolejnego projektu. Szybka patera na słodycze z dwóch talerzy i świecznika. Ja wybrałam czarne talerze i czarny transparentny świecznik. Jeśli znajdziesz to w innym kolorze, nic się nie dzieje, zawsze możesz przesprejować. Jeszcze sznurek, klej, no i nożyczki. Szerszą część świecznika smarujemy klejem. Sprawdzajcie zawsze, żeby klej nadawał się do szkła. Ja użyłam kleju w kolorze białym, ale możesz użyć spokojnie w kolorze transparentnym. Teraz przekręcam o sto osiemdziesiąt stopni i przyklejam do dużego talerza na środku. Smaruję drugą część świecznika i przyklejam drugi talerzyk, również na środku.
Czy to nie proste? I jakie efektowne! Za chwilkę będzie gotowa patera. Jeśli użyjemy talerzyków, to patera będzie mogła mieć jadalne rzeczy. Zwracajcie na to uwagę, bo niektóre piękne tacki niestety nie są przeznaczone do żywności. Pod paterą zrobię taką pętelkę z tasiemki. To będzie bardzo fajny trik i baza do przyczepienia za chwilkę kokardy. Skupcie się, pokazuję trik na perfekcyjną kokardę. Robimy pętlę taśmą w ten sposób, potem owijamy dookoła i przez tę dziurkę przekładamy drugą część. Równomiernie z dwóch stron naciągamy, aż się ładnie zasupła. Potem ciągniemy do góry i do dołu, a na sam koniec wykończymy końcóweczki. Jedna tasiemka do drugiej składamy na pół i od zewnętrznej krawędzi do środka robimy skos. Takim sposobem wyszły nam perfekcyjne końcówki. Tak przygotowaną kokardę przy użyciu ciepłego kleju przyczepiamy do naszej obwolutki. I teraz będzie się idealnie trzymało. A żeby było jeszcze bardziej retro, albo w klimacie Halloween, zrobimy dodatkową kokardę ze sznurka jutowego i tak samo ciepłym klejem przykleimy, tym razem na tamtą kokardkę. No, teraz już mamy dziesięć na dziesięć, zostało tylko uzupełnić ciasteczkami. Ja uzupełnię amerykańskimi ciasteczkami. Użyję ulubionych Reese's Magdzi i ulubionych dla mnie M and M-ków. Za chwilkę zobaczycie. Na takiej paterze bardzo fajnie jest podać też babeczki. Albo jakieś ciastka pająki. Dobór słodyczy zależy od Ciebie. Dodam jeszcze jabłkowe amerykańskie ciasteczka. W niektórych marketach w Ameryce na wejściu są całe platformy z takimi ciastkami. Więc tutaj też ułożę kilka. Tak prezentuje się cała piękna patera. Tym razem piesek chciał zjeść, ale nie dostał, ale grzeczny. Przechodzimy do pomysłu numer trzy. To totalnie wiralowy sposób na dynię ze skarpetki. I teraz zobaczycie pełną instrukcję krok po kroku. Potrzebujemy rozciągliwej skarpetki, wypełnienia, sznurka cieńszego i grubszego. Następnie nożyczek i oczywiście ciepłego kleju. Przecinamy skarpetkę w połowie jej długości. I teraz do tej części będziemy wkładać wypełnienie. Możecie użyć wypełnienia ze starej poduszki. Grunt, żeby dać tego dość dużo. Upychamy, upychamy i będziemy wiązać w taką jakby cebulkę. Cieńszym sznurkiem robimy supełek i mocno zawiązujemy. Możecie kilka razy okrążyć tą cebulkę dla pewności.
Po zawiązaniu supełka dłuższą częścią będziemy kręcić dookoła, a naciągnięcie naszego sznureczka spowoduje, że zaczną robić się cząstki. W ten sposób kręcimy tak, żeby wyszło nam osiem cząstek. Ale wszystko oczywiście zależy od Ciebie. Możesz zrobić więcej, możesz zrobić mniej. Na koniec robimy kolejną pętelkę. I odcinamy obydwie końcówki. Czas zrobić charakterystyczny dla dyni ogonek. I do tego użyjemy grubszego sznurka. Najpierw zrobimy supełek. Krótszą część damy do góry i będziemy dłuższą obkręcać w kółko, w kółko, w kółko i tak do góry. W międzyczasie podklejamy ciepłym klejem, żeby wszystko było na miejscu. Dynia ma już prawie zakończony ogonek. Tak prezentuje się wykończona dynia ze skarpetki. Możesz zrobić ją w dowolnym kolorze, tak żeby pasowała Ci do wystroju na przykład stołu. Sposób prosty, ekologiczny i szybki. Ale zaraz, zaraz, jak zrobić dynię z pozostałej części skarpetki? Przekładamy ją na lewą stronę. I teraz z lewej strony będziemy robić supełek. Nadmiar obcinamy i przekładamy na drugą stronę. To ciut inny sposób, bo tutaj pępek robi się sam. Wkładamy wypełnienie, też dość dużo. I analogicznie będziemy robić z tego cebulkę. Tym razem użyję grubszego sznurka, zrobię mocny supeł.
Nadmiar odcinamy i w analogiczny sposób będziemy robić cząstki. Pamiętajcie, nie obciąć sobie za dużo tej cebulki, bo o coś ten sznurek musi się zahaczać przy zmianie kierunków. Najpierw po długości, potem po szerokości i potem jeszcze na skos. Dokładnie tak samo wyjdzie nam osiem cząstek. I też leciutko sznurek naciągamy, żeby te cząstki były widoczne. Analogicznie jak przy pierwszej dyni obkręcamy końcówkę sznureczkiem. Dla pewności użyjmy i tutaj parę kropli ciepłego kleju. Teraz obetniemy nadmiernie wystające części, wszystkie wystające nitki i druga dynia ze skarpetki jest gotowa. Czas zaprezentować, jak to można ułożyć. Przy pomocy kilku rzeczy i takich dwóch dyni można zrobić metamorfozę pomieszczenia. Taka kompozycja może stać na jesiennym stole. Pięknie też będzie prezentowała się w kuchni. Wykończę to jeszcze elementami jesiennymi i zobaczcie. Sposób na dynię ze skarpetki oceniam dziesięć na dziesięć. Szybki, ekologiczny i w wybranym przez Ciebie kolorze. Szokujący pomysł numer cztery. Bardzo efektowny świecznik z makaronu do pływania. I tak dobrze słyszycie. Mało tego, wykorzystamy świeczki, które zrobiliśmy wcześniej. Podsumujmy. Potrzebujemy makaronu, świeczników, świeczek, takich ładnych dodatków i drucika, żeby to wszystko było stabilne. Świeczki umieszczamy na świecznikach. Określamy, jakiej długości chcemy ten świecznik i podwójnie długo odcinamy makaron. Dlaczego podwójnie? Bo będziemy zginać go na pół. Zginamy go tak, żeby wewnątrz naszego zgięcia pojawiły się świeczki. Teraz pomiędzy świecznikami będziemy to drutować. Tym sposobem nasz makaron ściągnie się i stworzy podłużny kształt świecznika. Ja to spięłam w trzech miejscach i przystępujemy do prac. Teraz najfajniejszy element, czyli dekorowanie naszego makaronu. Bardzo sprytny sposób i bardzo łatwy. W makaronie bardzo łatwo umieścić nasze rośliny. Nie ma żadnego ryzyka, że coś się pokruszy, a wręcz przeciwnie, wszystko będzie się bardzo mocno trzymało. Do mojego projektu użyłam samych sztucznych kwiatów. Gdzieniegdzie umieściłam prawdziwe szyszki z lasu umieszczone wcześniej na druciku. Zapalamy nasz świecznik i podziwiamy naszą kompozycję.
Wygląda to przepięknie. Konstrukcja jest bardzo prosta, więc w zasadzie w każdym sezonie możecie zrobić sobie nową kompozycję. Poduszka z dywanika. Wiralowy projekt. I teraz razem przetestujemy, czy to w ogóle wyjdzie. Zgarnęłam najtańszy dywanik. I gdzieś w garażu znalazłam taki sznurek. Obowiązkowo ciepły klej. Dywanik składamy nie na pół, ale tak na trzy czwarte. I dokładnie śledźcie moje ruchy. Dokładnie ten sposób pozwoli nam na stworzenie ukrytej kieszeni. Kieszeni, w którą później włożymy poduszkę. Teraz będziemy kleić boki. Nie żałujcie absolutnie kleju. Najpierw kleimy górną część do frędzelków i mocno dociskamy. Potem odchylamy i kleimy do samego dołu. Na samym końcu kleimy tą końcóweczkę. Dokładnie tę, która zachodzi jedna na drugą. Prawa strona jest gotowa, więc przechodzimy i analogicznie robimy lewą stronę. Wszystko lepiej pięć razy sprawdzić, ale siedzi. Więc lecimy z drugą stroną. Widziałam już chyba z milion razy tworzenie takich poduszek albo legowisk dla zwierząt. I pomyślałam, że skoro są takie tanie dywaniki, to trzeba to przetestować. A sprawa jest bardzo prosta, no bo zobaczcie, wszystko kleimy ciepłym klejem, nawet nie musimy używać maszyny, ani nawet igły z nitką. Dobra, wszystko ładnie sklejone, odwracamy to i będziemy patrzeć na tą kieszeń. Do tego środka włożę poduszkę. Ładnie wszystko wyrównam i zobaczcie, jak to wygląda. Już jest piękne. Ale my chcemy duszki, więc robimy duszki. Z naszego sznurka robimy takie wąskie tęcze. I od największej do najmniejszej, czyli od zewnątrz do wewnątrz, będziemy je przyklejać. Proponuję startować zawsze na środku, to najłatwiejszy sposób. I klejem możecie kleić całość, albo tylko środek i dwie końcówki. Byle dokładnie i bez pośpiechu. Żeby nie posklejać sobie palców, ani się nie oparzyć, najlepiej klej nakładajmy na poduszkę. A potem przez sznurek leciuteńko będziemy dotykać. Z takiego sznurka można stworzyć dowolnej wielkości duchy. Mogą być w różnych kolorach, mogą być też białe. Ja akurat znalazłam różowy sznurek, więc postanowiłam wykorzystać różowy. Praca nad tą poduszką dała mi dużo satysfakcji, bo jeszcze dobrze nie przykleisz dwóch, trzech sznurków, a już masz duszka. Na mojej wielkości poduszce wyszło duszków siedem, ale Ty możesz zrobić ich pięć i dowolnej wielkości. Może być ich mniej, mogą być większe. Wszystko zależy od Twojej wyobraźni. Przyspieszymy troszeczkę tempo i za chwilę zobaczycie, z czego zrobię oczka.
Pomysłów na oczka jest bardzo dużo, równie dobrze możecie zrobić to markerem. Możecie użyć małych guziczków, a ja użyję koralików. Znalazłam akurat takie ze złotymi serduszkami. I pomyślałam, że ten złoty do mojego beżowego tła bardzo ładnie będzie fitował. Przykładam, sprawdzam szerokość i przyklejam. W ten sposób robię wszystkie duszki. Nie dawajcie za dużo kleju, żeby się nie poparzyć. Efekt tego dzieła nawet mnie zaskoczył. Bardzo łatwy, szybki i z nieoczywistych materiałów. jedenaście na dziesięć.
I to już wszystkie moje wiralowe projekty do it yourself na Halloween. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i że te dekoracje ożywią Wasze domy. Jeśli spróbujecie zrobić któryś z tych projektów, koniecznie oznaczcie mnie w postach, bo z chęcią zobaczę, co Wam z tego wyszło. Jeżeli podobał Wam się ten film, to wiecie, co macie zrobić. Subskrybować ten kanał, dać łapkę w górę, ustawić dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych strasznie dobrych projektów. Życzę Wam kreatywnego Halloween. Do zobaczenia!